Podczas mojego długiego pobytu w Tybecie miałem czas na rozmyślenia i zacząłem myśleć o burgerach. Powiedziałem Tybecie, miałem na myśli mój balkon. I siedząc na tym balkonie, zacząłem się zastanawiać, jaki wpływ ma jakość mięsa na jakość burgera. Porównamy dziś trzy opcje mięsa do burgerów. Najtańszą, średnią i bardzo drogą. Najtańsze to wołowina z marketu, tak zwane mięso garmażeryjne. Do średniej półki kupiłem karkówkę wołową oraz kawałek szpondru. Wyjdzie nam mięso bliższe siedemdziesiąt trzydzieści niż osiemdziesiąt dwadzieścia. Minimalnie bardziej tłuste. Mięso numer trzy to ta sama karkówka plus, pewnie się domyślacie, Wagyu A pięć jedenastej klasy. Aby ułatwić mielenie, warto włożyć mechanizm maszynki do zamrażarki. Łatwiej się też czyści. Tym razem użyłem oczka cztery i pół, aby uzyskać podobną konsystencję we wszystkich trzech mięsach. Aby szło jeszcze sprawniej, pół godziny wcześniej wsadziłem mięso do zamrażarki. Na pięćset gramów karkówki dodawałem niecałe dwieście gramów tłustego mięsa. W przypadku miksu numer trzy było to oczywiście Wagyu. Test wykonam na dwa sposoby. Najpierw zrobię smash burgery, a następnie takie klasyczne, grubsze. Jako że jestem lokalnym patriotą, poprosiłem piekarnię Sarzyński z Kazimierza, aby zrobili mi bułki pod odcinek. Składniki przygotowane, pora na smażenie. Bułki tradycyjnie tostuję na maśle. Podstawowy sos, ketchup, mayo. Do smażenia na flat topie polecam używać oleju o wysokiej temperaturze dymienia, na przykład słonecznikowy albo arachidowy. Jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, kulka i tylko sól. Dociskamy. Najtańsze mięso się smaży, pora na to ciut lepsze. Pora na gwóźdź programu, mięso z dodatkiem Wagyu.
Smasze gotowe, pora na klasyk. Halo wóz, jest dźwięk?
Andrzej, słyszysz mnie?
Dobra, e, próbujemy. Muchy tutaj gadają, sorry, że tak wymachuję nożem jak jakiś samuraj, ale
I mam nadzieję, że nie słychać samuraja też żyłką.
tak, który tam trawę kosi obok. E, jesteśmy na wsi, to widać. Zresztą muchy wszędzie latają, jest masakra. E, Okej, smash burgery i zwykłe burgery. Te są z serem, żeby było wiadomo, żeby było trochę inaczej. Tu będzie czysty, właściwie tylko trochę sosu. E, I tak, najtańsze mięso garmażeryjne, zmielone to moje dwu, dwuczęściowe, tutaj zmielone z wagyu. E,
<laughs>
tu jest, tu jest normalny burger na tej samej zasadzie, ta sama kolejność, więc zaczynamy od tego. Kroimy na pół, przesuwam tego, najtańszy. Dobra, kroimy. Kurde, jeszcze osa, no czekaj. Dobra, pora pokroić tego wariata.
Jakby ktoś nie był kiedyś na wsi, to na wsi są muchy, wiecie?
No, dobra, tak to wygląda w środku. Mam nadzieję, że ładnie widać.
Ale osa też jest.
Osa przyleciała jeszcze. Wypierdzielaj. No. Patrz.
I na wagyu.
Na wagyu siada.
Widzi?
Widzicie? Osa chce wagyu.
<laughs>
Dobra, poleciała.
Nie, poleciała pod stół.
Mięso średniej, powiedzmy, jakości. Mięso średnie, średnia póła. Tak to wygląda. I najdroższe z wagyu. Jak widzicie, najbardziej soczyste, nie wiem, czy widać. Mam nadzieję, że widać. Ok. Próbujemy. Tutaj dla Ciebie po kawałku. Super sanitarne warunki mamy pro.
Dziękuję. Dziękuję. Oby tylko osa nie przyleciała.
Dobra, zaczynamy od najtańszego garmażerka. Garmażeryjne z marketu.
Ja bym powiedział, że zwyczajny burger w zwyczajny dzień polski na wakacje, po prostu to, co się całe życie jadło.
Mhm.
No oprócz bułki, bo bułka jest lepsza, tak? Sam sosik jest też trochę lepszy, ale poza tym klasyka, czysta klasyka.
Mhm. Tak. Zdecydowanie klasyk. Nie ma tragedii. Jakbym takiego zjadł na, na, na grillu u kogoś, wcale bym się nie obraził, jest super. Nie ma tragedii, naprawdę. Okej, spróbujmy środkowego. Mm. Tu wjeżdża od razu jakiś taki... Od razu czuć takie mięso po prostu bardziej, bardziej wołowe. Bardziej jesteś w stanie wyczuć, że... Co się, co tobie? Nie w tą dziurę?
Czuć, że jest bardziej delikatne po prostu, tak? Ta, to, to, co wyróżnia go poza tym od pierwszego, to jest ta delikatność tego mięsa. Jest po prostu pewnie więcej wołowiny jest dołożone, tak? Albo lepsza część wołowiny.
No, lepsza część, znaczy przynajmniej taka wie, wiemy jaka, nie? Że tu jest, to jest karkówka i kawałek szpondru dość duży, więc to jest takie tłustsze mięso minimalnie od tego. Chociaż tutaj tak naprawdę nie wiesz, co jesz, bo to wszystko mogło być zmielone. Okej, teraz Wagyu, czyli najwyższa póła. No to jest najbardziej aksamitne, bym powiedział. Jakby sam fakt, że to jest tłuste, nie przytłacza aż tak.
Nie. Nawet tego tłuszczu nie, nie, nie czuć, a samo rozprowadzenie się jego rozpływa, rozpływa się, rozpływa się.
Bo tu... Mhm. Bo ten na przykład, środkowy, też jest tłusty, ale ten, ten środkowy też jest tłusty, co prawda, ale inny tłuszcz to jest zupełnie. On jest taki lejący się strasznie, rozpada się to mięso, zresztą jak widzieliście na filmie. To ten się trzymał kupy, nie?
Zresztą ten finish fajny jest w Wagyu. Tak.
No jest to widać, że najwyższa póła mm, tutaj,
Na, po, na początku ten tłuszcz jest taki najba, najbardziej delikatny, okej, może jest bardzo porównywalny smakiem, ale potem wchodzą, zaczyna działać, wchodzą kubki.
tak, nie, jest, tekstura jest świetna w ogóle samego mięsa.
I taki finish jest fajny, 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 fajny.
Okej, przerzućmy się teraz na, na burger numer dwa. I w burgerze numer dwa tutaj mamy tak, ta sama kolejność na, od najtańszego do najdroższego. Okej. Przekroję wszystkie trzy i potem sobie zobaczymy. Starałem się wysmażyć je w jednym stopniu, ale powiem wam, że szczerze, że Wagyu wysmaża się najszybciej. Być może dlatego, że wytapia się szybko tłuszcz. Podasz mi kawałek ręcznika?
I, naj, I najlepiej się trzyma. Mimo wszystko. Tak logika by podpowiadała to to, że im więcej tłuszczu, tym gorzej się będzie trzymać.
Tak, a w tym przypadku ten tłuszcz jest taki zwarty, bo ten środkowy naprawdę jest, bardziej się rozpada moim zdaniem i to jest czuć. Dobra, zacznijmy od najtańszego. Weź sobie. Tutaj jest, żeby nie było oszukańcze, to jest sam, samo mięso, nie? Jest trochę sosu. Grill dwa tysiące dwanaście na wsi. O, y, grill dwa tysiące dwanaście u nas we Włodawie.
Dwa, dwa, dwa,
Na tej działce co nagrywaliśmy tego ostrego burgera. Tak mi się kojarzy ten smak. Mięso z marketu.
Ale mięso z marketu nie oznacza złego mięsa.
Nie, nie.
I tak jest się poprawiło ostatnimi laty, ta jakość tego mięsa mimo wszystko.
Okej. Zobaczmy teraz mięso. Mhm. Karkuwa plus szponder zmielona, świeżo. O Jezu, jaka jest różnica. No, na smash burgerze to było, powiedzmy, że to było subtelne, a tutaj kos-, kosmos.
Czuć bardziej mięso, bardziej intensywne, a mimo wszystko delikatniejsze, ale smak taki intensywniejszy.
No właśnie, o to chodzi. I w ogóle on jest soczysty.
Znacznie, znacznie.
Tutaj gruby kotlecior jest suchelec, nie? Ja wcale go nie przesmażyłem.
Mhm.
Noż te muchy to się wściekły. Okej. Okay. mister Wagyu, mój ulubieniec. No i teraz chwila prawdy, czy było warto. Mm. Przyszedł pan w garniturze po prostu, takie mięso.
Odstaje smakowo bardzo.
Trzeba dodać, że tu jest też, tu jest większość nadal mięsa tego ze środka, nie? Tylko jakby tłusta część jest zmieniona, ale to ma duży wpływ na smak. To mięso jest teraz takie, ono nie jest takie oczywiste.
Jedwabne, <laughs> powiedziałbym nawet.
W sensie nie od razu tak z buta nie dostajesz info, że to jest wołowina, tylko takie fajne mięsko po prostu.
I, i, I znowu pozostaje ten finisz, który wspomniałem na końcu, że
Mhm.
zaczyna się zagadką, a kończy się naprawdę konkretnie.
Osa. Mega. Zdecydowanie wszystkie trzy są spoko. Yy. Oczywiście optymalnie na zwykłego grilla. To myślę, że środkowy to jest takie optimum.
Środkowe, środkowe.
Jak chcecie poczuć coś fajniejszego i się, że tak powiem, szarpnąć czasem, no to warto dokupić kawałek mięsa.
I jak to cenowo stało? Było dwa razy droższe od zwykłej tej wołowiny mm, dyskontowej.
Yy. O, to środkowe?
Tak.
Yy, sprawdzę i będziecie mieli w opisie. Yy, w sensie tutaj no, zaraz pod, pod spodem macie info, co nie? Yy. I teraz mm, tak, wołowina Wagyu kosztuje, tak jak wiecie, kilkaset złotych za, od kilkuset złotych za kilo, więc jest dość droga. Ale tutaj kupujecie tak naprawdę, jeżeli chcecie sobie zrobić takiego miksa, to dokupujecie na przykład dwieście gramów i nie wychodzi wcale tak drogo. Tam wyjdzie wam, podejrzewam, że maksymalnie dwieście złotych, może stówę, sto pięćdziesiąt. Jakbyście się w kilka osób złożyli tak, żeby spróbować, no to przecież to nie jest jakiś kosmos, nie? A myślę, że warto. Jeżeli ktoś lubi tak kombinować, eksperymentować, to bardzo polecam. No nic, w tym muchowym klimacie zostawiamy was i do zobaczyska niedługo.